Cześć, w tym odcinku będzie recenzja zestawu Lego Star Wars siedem pięć dwa pięć dziewięć. Zapraszam do oglądania. Zestaw jest z linii Lego Star Wars siedem plus siedem pięć dwa pięć dziewięć to numer katalogowy, nazwa to Snowspeder na dwudziestolecie, edycja limitowana. Może nie limitowana, nie wiem, źle może przeczytałem. Informacja, że na dwudziestolecie Lego Star Wars tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty dwa tysiące dziewiętnasty. Tym razem nagrywam w innym miejscu, ale już sam pojazd recenzujemy w naszej półeczce. E, informacja, że Disney wcześniej było w tamtym rogu. Informacja, że naszą limitowaną figurką jest Lando Calrissian. Kolekcjonerska minifigurka. Ładne tło tu jest ogółem. Skala minifigurki. Jakiś e, opis. Informacje o Lego Life, dekoracja. I co? Pierwsza rzecz, że to jest e, reedycja zestawu z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego e, Lego Star Wars Snowspeedera. E, tutaj mamy funkcję, czyli że zamyka się kokpit, strzela działko, wystrzeliwuje harpun i strzela z bocznych działek. Tutaj mamy informację o tej figurce zawartej i że my mamy, możemy jeszcze cztery zdobyć, e, jakąś nazwą Slave'a, z, z Podracera, z Clone Worker i z Battle Packa. Dobra, tutaj jeszcze jest taka mini e, scenka. A, i mamy, możemy tu dodać Luka, z, no, znaczy z Trooper, no, Rebel Troopera i jakiegoś Darka. Potem powiem, bo zapomniałem pokazać. Dobra. O, jeszcze chciałem powiedzieć, że dziś w tym odcinku dodatkowo, że to jest akurat zimowy, a trafiła mi się ta figurka, więc złożymy ją razem z tym zestawem. Więc dobra, przejdźmy do już samego modelu, ale najpierw do instrukcji. Dobra, zestaw jest opróżniony, zbudowany. Dobra, tak się prezentuje instrukcja, mamy na szczęście tylko jedną. I tu mamy taki kod do zeskanowania na Lego Life. I mamy Two years ago, czyli dwadzieścia lat temu. I mamy tutaj pierwszy zestaw z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego, siedem jeden trzy zero, dwieście dwanaście klocków, Snowspeeder, pierwsza wersja, trochę bardziej mi się nawet podoba. Tutaj są jakieś opisy angielskie. I tutaj mamy z dwa tysiące dziewiętnastego siedem pięć dwa pięć dziewięć, trzysta dziewięć elementów. Jest bielszy niż ten. Może zapalę światło.
O. Dalej mamy opis tych zestawów. Ten już mamy, tych nie wiem, dowiecie się niedługo, jeden z nich jeszcze trafi do mojej kolekcji. Parę scen dotyczących na przykład tego działa, Snowspeedera, Luka i oplątywania. Trochę się zamazało tam. I mamy już normalną instrukcję. Na końcu mamy informację znowu o Lego Life. I mamy tutaj o tych nowych zestawach. Ten duży nawet jest fajny, ale nie wiem, czego kupię. Może coś z tych trafi do mojej kolekcji. Najbardziej prawdopodobne jest, że te trzy figurki trafią do mnie na końcu lata. W tym zestawie, a do innych nie mam wam pewności. I spis klocków. Dobra. Instrukcja jest opróżniona. Dobra, najpierw zajmijmy się może minifigurkami. Albo pierwszą minifigurką jest żołnierz rebelii. Ma takie piaskowo-brązowe spodnie. Ładnie nadrukowany torsik. Jakieś identyfikatory, kieszonki, pas, kurtka. Z tyłu ma taki fajny bardzo plecak. Tu jeszcze parę nadruków widać. Taki hełm fajny. Twarzyczka trochę podobna do klona. Jak mówiłem, tylko bardziej uśmiechnięta. I fajny klocek bazuki. Może włączę światło tym razem. O, lepiej jest. Dobra, przejdźmy do kolejnej minifigurki. Kolejną minifigurką jest Luke Skywalker w wersji z Hot. Piękny, ale to pięknie nadrukowany torsik pilota. W ręku dzierżawi mały pistolet. <clears throat> Hełm pięknie, ale to pięknie naprawdę zrobiony, różne detale czerwone. Z tyłu jest jeszcze taki, nie wiem co to. Może jakiś pancerz? I tyle. Ma dwie twarze. Taką oraz taką. Ostatnią minifigurką w tym zestawie jest yy, przestraszony pilot. Też tak pięknie nadrukowany torsik, niczym się nie różni, ten sam pistolet dzierżawi. Różni się tylko nadruk hełmu, zamiast czerwonych, lug, czerwonego loga z Rebelii jest niebieskie i nie ma takich pasów. A poza tym to twarzyczki się różnią. Jest taka oraz taka. Dobra, może przejdźmy do najmniejszego z modeli. Najmniejszą z tych rzeczy jest to działo, plazmowe prawdopodobnie. Może strzelać, nie będę może tego robił. Pię- podoba mi się właściwie. Jest obrotowo trzysta sześćdziesiąt stopni, można przyczepić tu bazukę. Pię- no piękna naprawdę podstawka biała. Lornetka nowa.
I funkcja taka, że można go prostować do każdej pozycji wystrzelenia. Można tu się bawić do woli. No i tak to się całe prezentuje. I co? Przejdźmy do Snowspeedera. Sam Snowspeeder to po prostu mistrzostwo świata. Zaraz się dowiecie, dlaczego to mówię. Pięknie na zrobiony ten myśliwiec jest po prostu właśnie Snowspeeder. Zacznijmy po prostu jedno skrzydło, bo to jest symetryczne. Tutaj mamy nadruk, właściwie nie, nie ma tu nadruków. Jest naklejka. Tu jest naklejka. Tu, je, tu jest naklejka, jak widzicie. Tylko czekajcie, mi klocek wyszedł. A to nie było prognozowane do recenzji. O, dobra. Tutaj mamy na, naklejkę. Tu jest nadruk. I w środku jest nadruk. Po bokach te same naklejki. Dobra, tutaj mamy jeszcze jedną na kadłubie. Tak, to naklejka? Tak. Dobra. Tutaj mamy to pięknie zrobione działo przechodzące. To jest fan Star Wars, powinien mieć ten model. Jest bardzo duży. To jest moja ręka. Jest większa niż moja ręka. Um, no co tutaj? W większości jest... No, kolorystyka zachowana jest biało-szara, trochę czarnego z tyłu widać. No i funkcja. Najważniejsza to jest oczywiście otwierany kokpit. W środku znajdziemy nadruk, jak widzicie. Miejsce dla dwóch pilotów, zaraz wam to pokażę. Włóżmy wam, włożę wam jednego na tył i drugi jest tam na górę. Czekajcie. Dobra. Pilotów mamy włożonych. <clears throat> O tak to się prezentuje. Jeden Luke pilotuje, jak było w filmie. Drugi jego kolega jest, strzela tu z też nadrukowanego. Nie, naklejki. To jest akurat naklejka. Ale też ładna bardzo. Widać tutaj celnik i tam góry i niebo trochę. No więcej nic nie ma, jeszcze tu przyciski jakieś są. No i tak się prezentuje ten kokpit. No i on oprócz tego można go otwierać jeszcze o w ten sposób. No, tu jest ten jeden, jedyny problem. No, że to się rozpada. I to mnie najbardziej denerwuje. To patrzcie.
Przy tym trzeba ostrożnie. Tutaj mamy wtedy do jednego dostępu pilota, a wtedy mamy do drugiego. Oprócz tego mamy działko suszarkowe. Jak widzieliście, wystrzeliło. Blaster jest przymocowany groszkiem. Z tyłu nie wiem, jak on widzi. Mamy tu też ładnie zrobione silniki, wentylacja. Jak widzicie. Dół może nie jest aż piękny taki, ale ma parę fajnych klocków. Oczywiście tu mamy nasze te, te sprężyny. Tu mamy do niego, żeby stał, ślizgacze i różne rzeczy różne. I najlepsze oczywiście z rzeczy to zrzucanie tego na dół. Można to dowoli. Można zaczepiać różne modele. Może spróbujemy z tym. Jak widzicie, podniósł i może opuścić szybko. To trzeba się schowamy. Po prostu trzeba będzie kręcić. Ten sznurek już trzeba na początku nawlec. To jest trochę trudne, ale potem już jak to się zrobi, to wszystko jest genialnie. Ten zestaw jest ładny, moim zdaniem dziewięć, dziesięć bym mu dał, ale ma jednak dwa minusy. dziesięć mu daje, ale ma dwa minusy. Pierwszy min, no to dziewięć. Dobra, zdecydowałem się, dziewięć i pół. No i oczywiście, to jest pierwszy z tych, nieopracowano, żeby to się nie rozwalało. Nie wiem, jakby to mieli zrobić, bo tu są te klocki, ale może to połączyć jako jeden klocek. Choć nie wiem. To jest na pewno jeden minus, drugi zaraz się dowiecie. No i dobra, omówiliśmy cały zestaw. Zostały tu jeszcze nam kilka funkcji, mianowicie strzały, ale pokażę wam jeszcze elementy zapasowe. W tym zestawie znajdziemy tylko trzy elementy zapasowe, czyli groszek, plate szary i strzała, bo mamy trzy jak zawsze. Możemy sobie z tego postrzelać. Wstawmy. Jedno przynajmniej. I lecimy. Chcemy zastrzelić kogoś. Strzelam. Więc dobrze. I o to chodzi. Mój, moim drugim minusem, moim zdaniem, tego zestawu jest brak tego żołnierza. Czemu go nie ma? Nie wiem. Dlaczego nie ma tego żołnierza? Przecież to jest bitwa na Hoth. Z kim oni się biją? Nic tu nie ma. W tamtym był chyba jeszcze jeden żołnierz, czy też nie było. Ale powinien być żołnierz jakiś.
Przecież jedna taka figurka nic nie podrożeje. Przecież ten zestaw może trochę za dużo kosztuje. Za sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt by było dobrze, ale sto osiemdziesiąt to mogli się postarać o jedną figurkę. Tak, z, to jest y, za sto osiemdziesiąt zestaw, kupiłem go za sto trzydzieści sześć. Był już bardzo, bardzo dawnym unboxingu paczki. No i dobra. To jest ten jedyny, drugi, drugi minus. Pierwszym było ten kruchość, czy to rozwalenie się tej maski.
Where you I will be my own heart in the.